Dzień dobry. Paweł Egert, Aronia Egert. Chciałem serdecznie Państwa zaprosić na Aronia Innovation Conference 2022. To pierwsze takie międzynarodowe wydarzenie, gdzie tutaj w Polsce, w kraju, który produkuje najwięcej aronii na świecie, przedstawimy nowości, innowacje z rynku światowego aronii, nie tylko z Polski, ale z całego świata. Myślę, że to jest dobry czas na takie podsumowanie, ponieważ to w Polsce rośnie konsumpcja owoców aronii. Rok do roku jest to milion nowych konsumentów. Ten trend pokowidowy utrzymuje się i cały czas rośnie, więc myślimy, że tutaj w centrum aroniowego świata w Polsce podsumujemy i zobaczymy, co nowego dzieje się na świecie. Na konferencji prasowej zobaczą Państwo podsumowania, nowe kategorie produktowe. Pokażemy, że aronia, mimo tego, że to jest mały owoc, ma wiele możliwości i wiele pomysłów, nie tylko na produkty, na tworzenie rynku, na marketing. Także przyjadą zaproszeni goście ze świata, nasi goście z Rumunii, z Finlandii, z Turcji, którzy podzielą się swoimi doświadczeniami w tworzeniu rynku. Będzie to wspaniałe miejsce na podzielenie się właśnie doświadczeniami, kategoriami produktów, pomysłami na aroniowy rynek oraz pokazaniem tego, że to tutaj w Polsce wiemy, co dzieje się na świecie i chcemy być częścią tej innowacji, tego dążenia do nowych produktów, dążenia do przyszłości. Więc jeszcze raz serdecznie Państwa zapraszam. 21 września, Pałac Mała Wieś w Polsce, Aronia Innovation Conference. Zapraszam.